Dziś ruszamy w Bangkok. Niekoniecznie turystyczny, ale bardzo prawdziwy. Na początek czas ściągnąć szwy. Szukamy szpitala albo przychodni, gdzie Dorota może zakończyć leczenie po wypadku w Kambodży. Potem dla odmiany zanurzymy się w zakupowy chaos, odwiedzimy M B K Center, czyli galerię, w której znajdziesz dosłownie wszystko. Oryginały, podróbki, pamiątki, elektronikę i trochę ludzi, którzy chętnie się targują. A wieczorem mała legenda Bangkoku. Wpadamy na stanowisko Roti Lady, słynnej ulicznej kucharki, która smaży naleśniki z taką gracją, że na YouTubie obserwuje ją ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Bangkok na własną rękę, bez filtrów. Ja nazywam się Sebastian Bolewski, a ty jesteś na kanale Kiedyś Tu Byłem.
No to dzień doberek w samo południe w Bangkoku. E, trzydzieści cztery stopnie, więc słonko grzeje. Dorota postanowiła po raz kolejny się pochorować. Idziemy najpierw do kliniki jakiejś, do przychodni zdjąć szwy. Ja sobie na drogę wziąłem e, tosta o smaku carbonary. Tak więc zaraz e, ukąszę sobie go i zobaczymy, czy to w ogóle dobre. Ale gorące. Smakuje jak tost z serem. Zero posmaku carbonary. Zobaczymy, czy dalej trafię na jakieś, e, na jakiś boczuś czy coś takiego. Tak wygląda tościk. A my mamy półtorej kilometra czy około kilometra do tej przychodni. Damy znać, ile zapłaciliśmy za zdjęcie szwów, jak ogólnie z obsługą. No i Dorota raczej nie będzie dzisiaj zwiedzać ze mną. Jeszcze się zastanawia trochę, ale chyba samemu będę musiał dzisiaj działać. Więc pokręcę się wokół rzeki, popływam tą komunikacją wodną. Eee, na pewno pojadę do tego centrum handlowego, największego na świecie z podróbkami. To jest przeogromna galeria, więc chętnie spędzę tam kilka godzin, pokręcę się i zobaczymy, co tam można wyrwać. Zabrałem połowę naszego budżetu, więc mogę zaszaleć, nie? Będę wydawać za dwoje, nawet jak będę sam. No dobra, my z tej przychodni zostaliśmy odesłani. Podobno dwieście metrów dalej, gdzieś za rogiem jest jakiś szpital. Więc, więc idziemy teraz tam. No, te kłopotliwe te zdjęcie szwów coś. Zobaczymy, jak będzie dalej. A tu jakieś takie mini centrum, e, taki pasażyk, gdzie można pokupować sobie różne telefony, gadżety i etuje. Sama wizyta e, na ściągnięcie szwów e, na tym ostrym dyżurze w Tajlandii, w Bangkoku trwała dłużej niż założenie tych szwów w Kambodży. Czy w Kambodży też się dobrze nami zaopiekowali, tam nie ma co powiedzieć. Ale no tutaj tak, ciśnienie Dorocie zmierzyli, utlenienie krwi, zważyli ją. Ja myślę, że ona na jakieś Fame M M A się szykuje, nie? Przygotowania do walki. E, I co? Sprawdzili, ile ma wzrostu. E, poszliśmy na konsultację do lekarza. Cały czas z nami chodziła jakaś pani. Chyba e, wiedziała, że turyści, bo rachunek jaki dostaliśmy, to e, myśleliśmy, że będzie mniej. To też nie jest jakaś kwota, która idzie nie wiadomo jak wysoko, bo za usunięcie tych trzech szwów zapłaciliśmy tysiąc pięćset batów około. No to jest jakieś sto siedemdziesiąt złotych razem z maścią na, na gojenie rany jakąś e, antyseptyczną. Tak więc no byli mili, było fajnie, widać, że jest wszystko na wysokim poziomie i to naprawdę wysokim poziomie. Takiego ciśnieniomierza to oboje nie widzieliśmy w Polsce nigdzie. I nawet sam ostry dyżur wyglądał, nie wyglądał na przepełniony, na żeby były jakieś tłumy. Bardzo dużo pracowników, więc obstawiam, że jeżeli ktoś tam przybywa z jakimś problemem, no to jest natychmiast obsłużony, no czego w, na, u nas się nie spotyka, nie? No, nie ma takiej opcji. Pani na sam koniec podkreślała, jak się nazywa szpital, jak się ta pani nazywa. I gdybyśmy to zapamiętali albo zrozumieli dokładnie, jak się nazywa, to jeszcze moglibyśmy opinię w Google jakąś wystawić dobrą. Więc opinię wystawimy, no ale pani imienia nie, nie pamiętamy. W każdym bądź razie, no już to załatwione. Teraz musimy walczyć z ubezpieczycielem, żeby oddał nam za drugą wizytę, którą mieliśmy w Kambodży u dentysty, bo robią problemy. Więc zaraz będziemy może żałować, że wzięliśmy tą planetę młodych. Tym bardziej, że ja też ją wziąłem. Teraz jeszcze dokupiłem, bo moje ubezpieczenie z Revoluta obejmowało tylko trzy miesiące podróży, więc musiałem jakieś wykupić. Jedziemy do e, M B K. Dobrze to wymawiam? Tak, do M B K Center. Największy fejkowy market na świecie. Uwielbiam odwiedzać takie miejsca, bo czy to bazary w Wietnamie, czy, e, czy w Istambule, które były rewelacyjne, czy nawet w Gruzji. E, to zawsze uwielbiam kręcić się po takich miejscach, a czasami można naprawdę fajnie wykonane ciuszki wyrwać w bardzo fajnej cenie. No to my wyjechaliśmy na stacji Siam. Mamy jakieś czterysta metrów w linii prostej do M B K Center. Obok są dwie inne galerie. Zobaczymy, czy da się dojść prostą drogą, bo nawigacja każe iść jakoś naokoło. Ale moim zdaniem trochę to bez sensu, żeby nadrabiać kilometr drogi prawie. Więc idziemy na logikę wzdłuż drogi. A tutaj nad ziemią ciągną się dwa poziomy kolejki Skytrain.
No i mamy te M B K Center, czyli nie ma co słuchać nawigacji, trzeba iść po prostu przed się. I mamy oznaczenie dzielnicy Siam. Dobra, musimy wbić na górę i przejść B T S-em tutaj. Czyli wchodzimy tu i przechodzimy tam. Więc najprawdopodobniej mogliśmy w ogóle wy-, wyjść innym wyjściem prosto do tej galerii. No tutaj żadnych przejść nie ma, a nie widzieliśmy, żeby ktoś na dzikusa jeszcze przechodził. Do samej galerii prowadzi taki bardzo fajny tarasik, ale ona jest ogromna, zobacz. No to weszliśmy, jesteśmy na jakimś pierwszym poziomie. Postaramy się namierzyć jakąś, e, jakąś mapkę tego miejsca, a potem będziemy się szwendać. Idziemy wypić najpierw jakiegoś szejka, coś zimnego i ruszamy na zwiedzanie. No dobra, my zaszliśmy do K F C. E, widziałem tutaj na reklamach w metrze e, udka z kurczaka e, w sosie buldak, niby bardzo ostre, więc zrobimy recenzję, zobaczymy, jak takowe smakują. Kosztują pięćdziesiąt dziewięć batów. Ogólnie za te udka, duże frytki, Pepsi i duże czekoladowe lody zapłaciliśmy dwieście osiemdziesiąt siedem batów. E, oczywiście napój z dolewką, jak to w K F C. E, co, my czekamy na nasze zamówienie. No dobra, jestem uzbrojony w picie z nielimitowaną dolewką. Mamy te skrzydełka, znaczy z udka. E, no i co? Sprawdźmy, jak bardzo ostre to jest. Nawet pikantne, lekko przesuszone mięso. Sos chyba dopiero da popalić. Ah, ostry, dużo ostrzejszy niż sama zupka buldak, którą się je, ale ślinotoku dostałem. Zagryźmy frytką. Frytki jak u nas. Jeszcze jeden kęs. Ostre w pieruny. Ale za tą cenę dwa takie udka. Jak lubicie ostre, warto spróbować. Weszliśmy, wjechaliśmy jakimiś schodami z dołu. Ogólnie tutaj wygląda na to, że oprócz tego, że macie e, dziesiątki sklepów z podróbkami, to macie też e, normalne sklepy firmowe, jakiś sklep Adidasa z butami i patrząc na ceny, no to wycenione były jak oryginałki. To jest niesamowite, nie? Co tutaj się dzieje. No i my tak sobie kręcimy się i właśnie zmieniliśmy piętro i wyszliśmy w jakimś sklepie wielobranżowym, powiedzmy.
Jedziemy na... Tych pięter tutaj trochę jest, więc nie wiem, jak długo e, nam zejdzie w tej galerii. A to jest mapka jedzenia, które jest e, w całej galerii. Zobaczcie, ile tego tutaj. E, no to znaleźliśmy galerię w galerii. Pełno uliczek z ciuchami. Jakieś fajne t-shirty. Komuś potrzebna wymiana ekranu? Praktycznie wszystkie modele dostępne od ręki. Wymiana na miejscu. Idziecie wypić kawę i, i macie wymienioną baterię albo ekran. No to Dorota się odłączyła, wraca na hotel spać. Ja jestem cały czas na tym piętrze z elektroniką, ale tu się już jakieś ciuchy zaczęły. E, pokręcę się jeszcze to i jeszcze jedno piętro chyba zostało. E, zjem coś, potem pojadę chyba do kawiarni z kapibarami, a później nie wiem co jeszcze później. Zobaczymy, może masaż, spa i tak dalej. Więc wszystko się okaże w trakcie. Przyszło jedzonko, pad thai pod galerią, więc przepłaciłem za niego, bo dwieście batów aż. Eee, ale co, ze smażonym kurczakiem jest jajeczko, są, są orzeszki. Posmakujmy kurczaka. No ale sam pad thai smaczny. Delikatnie pikantny, kurczak bardzo chrupiący. Zapewne przepłacony jednokrotnie, ale nie ma co narzekać, jest spoko. Ze stoiska obok mam pyszny soczek z granata, osiemdziesiąt batów. Na oko z jakieś trzysta czterysta mililitrów. Zauważyłem, że jakieś dwa kilometry stąd jest sławna na YouTubie Roti Lady, e, która robi e, roti, czyli naleśniki z bananem i z jajkiem. Myślę, czy sobie nie zrobię spacerku w to miejsce. Więc około pół godziny mi to zajmie. Eee, no i przetestujemy te naleśniki. Jest masakrycznie gorąco. Zjadłem połowę już tego pad thaia. Jest gorący i ostry, więc nie wiem, czy go zmęczę do końca.
No to jeszcze ostatnie czterysta pięćdziesiąt metrów. Idę, i idę, i idę. Miejmy nadzieję, że w ogóle będzie miała rozstawione to swoje stoisko. Ale co, muzyczka na uszach. Cały czas staram się iść w cieniu, więc jakoś, jakoś ta droga ucieka dość szybko. No dobra. Właśnie byłem u słynnej na YouTubie Roti Lady. Jeszcze w Polsce jak byliśmy, to widziałem, mi migały gdzieś tam filmiki z nią. No, że było to całkiem niedaleko i akurat była, no to sobie takiego naleśniczka z bananem i czekoladą zamówiłem. Zrobiłem sobie nawet zdjęcie, więc kto wie, czy to nie będzie miniaturka tego odcinka. No a co? Posmakujmy. Wygląda to, zaraz wam pokażę jak. Naleśnik z bananem, polany czekoladą i skondensowanym mlekiem. Rewelacja. A za mną Bangkok w tle. To mała zmiana planów. Miałem jechać właśnie na Khao San Road, ale autobus w ogóle, który miał jechać, od dwudziestu pięciu minut nie jedzie. Jest już dziewiętnasta, w tych czterdziestu stopniach w słońcu prawie. Jestem wycieńczony, cały mokry, więc odpuszczam na dzisiaj. Ale super. Ochrona z lotniska elegancko pomaga panu niewidomemu. No to musiało się kiedyś stać, pomyliłem pociągi. Muszę zrobić nawrotkę. No to była mega droga. Jest dziewiętnasta czterdzieści, jeszcze dwadzieścia minut spacerku do hotelu. No i zrobiła się już dwudziesta, więc co? Naładować baterię, wszystko się rozładowuje, kamera, mikrofon. Zrobić zakupy, kupić Dorocie coś do jedzenia. No i dobrej nocy. Chowam kamerkę już i do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę.